Dzisiaj będziemy robić rzęsy. Rzęsy w strefie kobiet jeszcze nawet stary M robię od siedmiu lat, ale niestety na czas wirusa musiałam zaprzestać swoją przygodę z rzęsami. Ale dzisiaj nie spałam północy, bo będę miała już swoje wymarzone rzęski, które będzie robiła mi Sylwia.
Cześć!
I już za dwie godzinki zobaczycie efekt. Zapraszam.
Teraz możecie zobaczyć, jak wygląda przygotowanie do zabiegu. Stylizację dobieramy in-, do indywidualnych preferencji klientki oraz kształtu jej oka. Rzęsy mają różne długości, grubości i kształty. Na koniec ściągamy płatki. Ostatnie poprawki i możesz cieszyć się pięknym spojrzeniem.
No i po dwóch godzinach mamy to, rzęski nowe, w wykonaniu Sylwii.
I jak Ci się podobają?
Są super, jestem mega zadowolona. Po prawie trzech miesiącach mam je i mogę już spokojnie patrzeć w lusterko i nie boję się siebie. <laughs>
Było troszkę pracy, no, nowe rzęski to jest około dwóch godzin, żeby, żeby doprowadzić je do perfekcyjnej postaci. Zapraszam do strefy kobiet.
Ja również zapraszam. Strefa Kobiet i oczywiście do Sylwii. <laughs>